Hej widzowie, dzisiaj znowu jesteśmy na spaceru. Sorry, że nie było filmu, ale nie powiem, czemu nie było filmu albo shortsa. Tutaj jest znowu jesteśmy na spacerku. I ciekawe, czy to znowu pójdzie. Ciekawe, czy pójdzie na shortsa albo film. Ciekawostka. Ja wam dzisiaj trochę więcej pokażę, jak ja wchodzę na baloty. Znaczy, zobaczycie to, wy to szybciej zobaczycie, ja trochę będę, ja tam trochę, wy to w sekundę zobaczycie. A ja będę musiał się wysilić. Ti, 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 ti. I amo, ni ano, i amo, a amo. Miśko, pyśko, tu Miśko, jak co, to Miśko jest mokry. Zobaczcie jego ząbki. Dawaj zęby. Dobra, nie. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby Misio pokazał zęby, jakie ma, żebym mógł nagrał film, gdzie pokażę jego ząbki. Szybkim strzałem lecimy dur. Uj. Ja zawsze tędy idę. Misio! Uuu. O, leci. Leci ten cwaniaczek. Ja moi, ano mi, ja no mi, ja moi, ja moi. W ogóle napiszcie też w komentarzach, czy wy, jak wy się nazywacie. A jak nie chcecie, to podajcie jedynie to ten, jakim. Napiszcie w komentarzach, znaczy, napiszcie w komentarzu, czy wy macie dzieci. Albo nie. I ja w ogóle zawsze lubię sobie wymyślić jakąś piosenkę. Pam, pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam, pam. Napiszcie w komentarzach, jaki mam nagrać film. To, bo ja go tutaj zaraz wrzucę. Zaraz jestem na balotach. I ten. I jak wrzucę, wejdę i wrzucę, to napiszcie, jaki chcecie, żeby był kolejny film. Czy się pokazuje zwierzęta, czy co? Jaki chcecie film, napiszcie. A teraz dajcie mi chwilę, bo muszę wejść. Nie to.